Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was obrazek filiżanki namalowany techniką Kawaii, którą świetnie znacie. Do namalowania tego obrazka będzie nam potrzebna kartka papieru, najlepiej mała biała. Dodatkowo flamastry i cienkopisy. Ja na przykład tutaj mam różowy flamaster, mam też brązowy. Do naszkicowania ołówek z gumką i jeszcze jeden różowy i czarny do konturów. I zaczynam od naszkicowania. Na początku półkole. To jest podstawowa forma filiżanki. Teraz górny brzeg, przypominający nieco menisk wypukły oraz uszko filiżanki. A teraz tutaj taki łezkowaty kształt. To jest zawartość filiżanki, a na samym końcu buźka albo też minka, czyli dwa oczka w stylistyce kawaii z refleksami oraz uśmieszek. To są rumieńce pod oczkami. Rumieńce, a nie sińce. I jeszcze wymyśliłam, że oczka będą miały rzęsy. Tym razem refleksy będą miały taki kształt. Trochę inny niż zazwyczaj. I na końcu buźka. A teraz możemy pokolorować. Wyjątkowo kontur będzie ciemnoróżowy, a nie czarny.
I moja filiżanka jest gotowa. To jest filiżanka czarnej herbaty albo kakao do wyboru. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, to będę się cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, a także zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!